Mam przyjemność otworzyć 12. sesję Rady Gminy Jeleniewo. Witam serdecznie przybyłych na dzisiejszą sesję gości, panią Bożenę Sobieszczańską, dyrektora Szkoły Podstawowej imieniem Danuty Siedzikówny Inki w Jeleniewie, pana Wiesława Pietrołaja, radnego powiatu suwalskiego. Witam Kazimierza Urynowicza, wójta gminy Jeleniewo. Witam panią skarbnik Danutę Harasz, panią sekretarz Marię Waszkiewicz. Witam panie sołtysów, panów sołtysów, witam panie radne, panów radnych i rozpoczynamy obrady 12 sesji. Porządek dzisiejszej sesji radni otrzymali z materiałami dotyczącymi dzisiejszej sesji. Zatem przedstawię, jak wygląda porządek dzisiejszej sesji. Punkt pierwszy, otwarcie sesji. Punkt drugi, przyjęcie porządku obrad. Punkt trzeci, przyjęcie protokołu z poprzedniej sesji Rady Gminy Jeleniewo. Punkt czwarty, sprawozdanie wójta z realizacji uchwał podjętych na poprzedniej sesji oraz działalności pomiędzy sesjami. Punkt piąty, interpelacje i zapytania. Punkt szósty, podjęcie uchwał w sprawie. Dzisiaj mamy tylko trzy uchwały. Pierwsza dotyczy zmian w budżecie gminy Jeleniewo na 2020 rok. Druga, wyboru metody ustalenia opłaty za gospodarowanie odpadami komunalnymi oraz ustalenia stawki tej opłaty. Punkt trzeci, przyjęcia sprawozdań z działalności Komisji Rady Gminy Jeleniewo za 2019 rok. Punkt siódmy, odpowiedzi na interpelacje i zapytania. Punkt ósmy, informacje i ogłoszenia. Punkt dziewiąty, zamknięcie obrad. Witam jeszcze, przed chwilą tutaj dołączyli do nas sołtysi, dołączył też pan Marek Waszkiewicz, zastępca wójta gminy Jeleniewo. Czy zgodnie z artykułem 20 ustęp 1 ustawy o samorządzie gminy Rada Gminy może wprowadzać do porządku obrad bezwzględną większością głosów zmiany. Czy są jakieś tutaj propozycje co do dzisiejszego porządku? Nie widzę, zatem przechodzimy do głosowania. Kto z radnych jest za przyjęciem przedstawionego przed chwilą porządku obrad? Proszę o podniesienie ręki. Na podstawie listy obecności stwierdzam, że w dzisiejszej sesji bierze 15 radnych, 15 radnych głosowało za, zatem porządek obrad został jednogłośnie przyjęty. Zgodnie z paragrafem 21 Statutu Gminy Jeleniewo protokół z 11 sesji Rady Gminy był wyłożony w Urzędzie Gminy. Można było też zapoznać się z projektem na stronie Biuletynu Informacji Publicznej i ewentualne poprawki zgłaszać do momentu rozpoczęcia sesji. Takich żadnych uwag nie było, zatem proszę radnych o przyjęcie protokołu z poprzedniej sesji poprzez głosowanie. Kto z radnych jest za przyjęciem Protokołu z poprzedniej 11 sesji. Głosowało 15 radnych, wszyscy za, jednogłośnie protokół z poprzedniej sesji został przyjęty. Przechodzimy do kolejnego punktu, to jest sprawozdanie pana wójta z realizacji uchwał podjętych na poprzedniej sesji oraz działalności pomiędzy sesjami. Panie wójcie, proszę o przedstawienie sprawozdania.
Dziękuję. Witam serdecznie w 2020 roku. Rozpoczynamy nowy rok. Rozpoczynamy też sesją, więc myślę, że ten rok dla nas będzie pomyślny i będziemy mogli wiele rzeczy dobrych zrobić dla naszej społeczności lokalnej. Wykonanie uchwał Rady Gminy Jeleniewo podjętych podczas obrad 11 sesji Rady Gminy Jeleniewo z dnia 30 grudnia 2019 roku przedstawia się następująco. Pierwsza uchwała w sprawie zmiany wieloletniej prognozy finansowej Gminy Jeleniewo na lata 2019-2031. Zobowiązano skarbnika gminy do zapewnienia realizacji uchwały. Uchwała została przekazana do Regionalnej Izby Obrachunkowej w Białymstoku, ogłoszona na tablicy ogłoszeń Urzędu Gminy Jeleniewo oraz na stronie Biuletynu Informacji Publicznej Urzędu Gminy Jeleniewo. Następna uchwała podjęta w sprawie zmian w budżecie Gminy Jeleniewo na 2019 rok. Zobowiązano tutaj skarbnika gminy do zapewnienia realizacji uchwały. Uchwała została przekazana do Regionalnej Izby Obrachunkowej w Białymstoku, ogłoszona w Dzienniku Urzędowym Województwa Podlaskiego w Białymstoku, umieszczona na tablicy ogłoszeń Urzędu Gminy Jeleniewo oraz na stronie Biuletynu Informacji Publicznej Urzędu Gminy Jeleniewo. Trzecia uchwała w sprawie przyjęcia planu pracy Rady Gminy Jeleniewo na 2020 rok. Zobowiązano sekretarza gminy do zapewnienia realizacji uchwały. Uchwała została przekazana do Wojewody Podlaskiego w Białymstoku, ogłoszona na tablicy ogłoszeń Urzędu Gminy Jeleniewo, na stronie Biuletynu Informacji Publicznej Urzędu Gminy Jeleniewo. Następna uchwała podjęta podczas obrad sesji Rady Gminy Jeleniewo to jest uchwała w sprawie przyjęcia planów pracy Komisji Rady Gminy Jeleniewo na 2020 rok. Zobowiązano sekretarza gminy do zapewnienia realizacji uchwały. Uchwała została przekazana do Wojewody Podlaskiego w Białymstoku, ogłoszona na tablicy ogłoszeń Urzędu Gminy Jeleniewo, umieszczona na stronie Biuletynu Informacji Publicznej Urzędu Gminy Jeleniewo. I ostatnia uchwała w sprawie ustalenia wysokości dopłat do taryfowych grup odbiorców zbiorowego odprowadzania ścieków. I tą uchwałę tutaj zobowiązano skarbnika gminy do zapewnienia realizacji uchwały. Uchwała została przekazana do Wojewody Podlaskiego w Białymstoku, ogłoszona w Dzienniku Urzędowym Województwa Podlaskiego w Białymstoku, umieszczona na tablicy ogłoszeń Urzędu Gminy Jeleniewo oraz na stronie Biuletynu Informacji Publicznej Urzędu Gminy Jeleniewo.
Krótki okres czasu od ostatniej sesji, więc tych informacji będzie nie za dużo, ale to, co chciałem przekazać, to zarządzenia wydane w sprawie określenia sposobu wykonania uchwał Rady Gminy, zmian w budżecie gminy na 2019 rok, także przygotowania projektów uchwał Rady z 9 stycznia 2020 roku. Decyzje, umowy, przetargi. I tak, w dniu 8 stycznia 2020 roku podpisano umowę z firmą Stacja Paliw Artykuły Spożywczo-Przemysłowe Wiktor Liszewski na dostawę paliw do pojazdów samochodowych administrowanych przez gminę Jeleniewo w zakresie obejmującym dostawę paliw płynnych, w tym oleju napędowego i benzyny bezołowiowej, do pojazdów samochodowych administrowanych przez gminę Jeleniewo. To jest autobusów dowożących dzieci do szkół, samochodu Lublin oraz pojazdów Ochotniczej Straży Pożarnej. I zgodnie z tą umową udzielono upustu naliczanego każdorazowego od ceny 1 litra oleju napędowego, benzyny bezołowiowej 95 oktanów obowiązującej w zakupie paliw w stacji paliw wykonawcy w wysokości 7 groszy od litra. Stanowisko do spraw rolnictwa i gospodarki ziemią, 12 protokołów w sprawie wycinki drzew i krzewów. Stanowisko do spraw ochrony środowiska i gospodarki komunalnej. Dokonano 5 wpisów o zmianie działalności gospodarczej, 1 wpis o zakończeniu działalności gospodarczej. Także w tym okresie był ogłoszony nabór wniosków na odbiór, transport i utylizację azbestu od właścicieli nieruchomości w latach 2018-2019 i na dzień dzisiejszy tutaj pani Kasia podaje, że zebrano, wniosków wpłynęło na ponad 110 ton azbestu. Teraz wniosek zostanie złożony do Wojewódzkiego Funduszu Ochrony Środowiska i będziemy czekali na decyzję Wojewódzkiego Funduszu w sprawie przydzielonych środków. Także rozpoczęło się odbiór odpadów komunalnych z terenu gminy Jeleniewo. Już 13 stycznia firma MPO Białystok odbierała odpady selektywne tutaj Błaskowizna, Bachanowa, Malosowizna, Rudka, Sidorówka, Szyszówka, Szurpiły. Są telefony od mieszkańców, za te telefony serdecznie dziękuję. To są prośby, uwagi. Jest nowa firma, więc Jest wiele rzeczy, które jeszcze trzeba dograć, ale na dzień dzisiejszy nie ma aż tak dużych, nie ma problemów. To, co są zgłaszane sprawy, są na bieżąco przekazywane dla kierownika tutaj tej firmy, który bezpośrednio odpowiada za nasz rejon. Więc myślę, że ten pierwszy miesiąc będzie takim miesiącem, że będziemy przekazywać sobie wspólnie uwagi, spostrzeżenia i też będziemy dostosowywać do potrzeb naszych mieszkańców. Jeśli będą jakieś problemy, proszę o informację albo do pań tutaj zajmującymi się tym problemem, albo na sekretariat, albo bezpośrednio do mnie. To są wszystkie informacje, które chciałem przekazać. Dziękuję.
Dziękuję bardzo panu wójtowi za przedstawienie sprawozdania i tradycyjnie będziemy głosować za przyjęciem sprawozdania pana wójta. Kto z radnych jest za przyjęciem sprawozdania z okresu międzysesyjnego? Proszę o podniesienie ręki. Głosowało 15 radnych, wszyscy za. Jednogłośnie sprawozdanie zostało przyjęte. Przechodzimy do punktu piątego, interpelacje i zapytania. Kto z radnych chciałby złożyć interpelację czy zapytanie? Nie widzę, zatem punkt został wyczerpany. Przechodzimy do punktu szóstego, podjęcie uchwał w sprawie. Jak już wspomniałem wcześniej, mamy trzy projekty uchwał. Pierwsza dotyczy zmian w budżecie gminy Jeleniewo na bieżący rok. Panią skarbnik proszę o przedstawienie zmian w tegorocznym budżecie.
Proszę Państwa, dochody i wydatki zostają zmniejszone i zwiększone o kwotę 98 154 zł. Deficyt się nie zmienił. Został zmieniony załącznik numer 2, wydatki inwestycyjne. Został zmieniony załącznik numer 3, wydatki na projekty realizowane ze środków funduszy strukturalnych. Został zmieniony załącznik w sprawie opłaty śmieciowej i wydawania zezwoleń na sprzedaż napojów alkoholowych. Tutaj zostają zwiększone wydatki w roku 2020, które o środki, które nie zostały wykorzystane w roku 2019. Tak samo z opłaty śmieciowej też zostają zwiększone środki o niewykorzystane z roku 2019 roku. Są to krótkie zmiany, ale które trzeba podjąć.
Dziękuję bardzo pani skarbnik za przedstawienie zmian w budżecie. Projekt uchwały był opiniowany na dzisiejszym wspólnym posiedzeniu komisji. Komisji przewodniczył pan Ryszard Andruszkiewicz.
Mysiukiewicz.
Mysiukiewicz. Przepraszam bardzo. I poproszę pana przewodniczącego, jaka jest opinia w sprawie przedmiotowej uchwały.
Radni otrzymali zmiany do budżetu i opinia jest pozytywna.
Pozytywna opinia w sprawie zmian w budżecie. Przechodzimy do głosowania. Kto z radnych jest za podjęciem przedmiotowej uchwały? Proszę o podniesienie ręki.
Głosowało 15 radnych, wszystkie głosy za, jednogłośnie zmiany w budżecie na bieżący rok zostały podjęte. Drugi projekt uchwały dotyczy wyboru metody ustalenia opłaty za gospodarowanie odpadami komunalnymi oraz ustalenia stawki tej opłaty.
Pani sekretarz.
Jak gdyby w związku z tym projektem uchwały została dzisiaj zwołana ta sesja. Wynika to ze zmian poprzednio podjętej uchwały. Panią sekretarz poproszę o przedstawienie i wyjaśnienie zmiany tejże uchwały.
Zgodnie z otrzymanym pismem z Regionalnej Izby Obrachunkowej w Białymstoku uzyskaliśmy informację, że uchwała podjęta 13 grudnia 2019 roku w sprawie wyboru metody ustalania opłaty za gospodarowanie odpadami komunalnymi oraz ustalenia stawki tej opłaty została całkowicie uchylona na posiedzeniu Kolegium Regionalnej Izby Obrachunkowej w dniu 3 stycznia 2020 roku. W związku z tym należy przyjąć nowe stawki zgodnie z obowiązującymi zmianami <clears throat> określonymi w ustawie o utrzymaniu czystości <clears throat> i porządku na terenie gminy. Przede wszystkim w nowej uchwale, może ja nie będę tak przytaczała po kolei tych wszystkich stawek, tylko określę, że w poprzedniej uchwale, która została uchwalona przez Regionalną Izbę Obrachunkowej, stawki były o złotówkę wyższe w każdym z gospodarstw. Do dwóch osób 30 zł, teraz jest 29. Mówimy o odpadach zbieranych selektywnie. W gospodarstwie od 3 do 5 osób stawka wynosiła 55, teraz w projektowanej uchwale jest 54 zł i w gospodarstwie liczącym 6 osób i więcej wynosiła 65 zł, obecnie w projektowanej wynosi 64. Ponadto tak samo zostały o złotówkę obniżone stawki, jeśli chodzi o zbieranie odpadów w sposób nieselektywny. To jest wymóg wynikający z opinii Regionalnej Izby Obrachunkowej, żeby te stawki były z korzyścią dla mieszkańców, nie były wyższe. Zostały również wprowadzone dodatkowe obniżki dla mieszkańców, którzy posiadają kompostownik i tutaj została wprowadzona w każdym gospodarstwie stawka obniżająca tą stawkę opłaty selektywnej o złotówkę. Także w gospodarstwie na przykład do dwóch osób nie 29, a 28, jeżeli oczywiście mieszkaniec zadeklaruje, że taki kompostownik posiada i nie gromadzi tych odpadów do odbioru dla firmy. Ponadto jeszcze należało dokonać zmian w stawkach dla nieruchomości niezamieszkałych, co wynika przede wszystkim z określenia zapisu w ustawie Że stawka za pojemnik o pojemności 1100 litrów nie powinna przekroczyć kwoty 54,17, <clears throat> co wynika z miesięcznego przeciętnego dochodu rozporządzalnego na jedną osobę ogółem w 2018 roku, który wynosi 1693 zł. <clears throat> Stąd ta stawka musi być proporcjonalnie rozłożona na każdy pojemnik do jego wielkości. I tak w przypadku na przykład pojemnika, jeżeli są zbierane odpady selektywne o pojemności 120 litrów, stawka wynosi 5,90, zaś jeśli chodzi o odpady zbierane w sposób nieselektywny, ona zostaje podwyższona czterokrotnie i wynosi 23,60. Tak samo o złotówkę zostały jeszcze zmniejszone stawki za odbiór odpadów na nieruchomościach, gdzie są domy letniskowe bądź wykorzystywane na cele rekreacyjno-wypoczynkowe.
Niektóre chcą liczby naglądać, bo to kara.
I tak w przypadku segregacji to wynosi ona 159 zł, a jeżeli są niesegregowane, to 299 zł. No i te stawki oczywiście wejdą w życie od 1 stycznia 2020 roku.
Dziękuję bardzo pani sekretarz za przedstawienie zmian w przedmiotowej uchwale. Projekt uchwały był opiniowany dzisiaj na wspólnym posiedzeniu komisji. Pana Ryszarda Misiukiewicza proszę o opinię.
Opinia jest pozytywna.
Pozytywna opinia. Przechodzimy do głosowania. Kto z radnych jest za podjęciem przedmiotowej uchwały? Proszę o podniesienie ręki. Głosowało 15 radnych. Jednogłośnie uchwała została podjęta. Przechodzimy do trzeciego projektu uchwały. Dotyczy on przyjęcia sprawozdań z działalności Komisji Rady Gminy Jeleniewo za 2019 rok. Przewodniczący poszczególnych komisji złożyli sprawozdania. Ze sprawozdaniami się radni zapoznali. Dzisiaj też te sprawozdania były opiniowane. Jaka jest opinia, pani przewodnicząca?
Tak, także jest opinia pozytywna.
Pozytywna opinia. Zatem przechodzimy do głosowania. Kto z radnych jest za przyjęciem sprawozdań z działalności Komisji Rady Gminy Jeleniewo za ubiegły rok? Proszę o podniesienie ręki. Głosowało 15 radnych, wszyscy za, jednogłośnie sprawozdania z działalności Komisji Rady Gminy Jeleniewo za 2019 rok zostały przyjęte. Przechodzimy do punktu siódmego. Odpowiedzi na interpelacje i zapytania. Nie było interpelacji, nie było zapytań. Punkt zatem jest wyczerpany. I mamy punkt ósmy, informacje i ogłoszenia. Kto z radnych, czy z panów, pań, panów sołtysów chciałby zabrać głos, czy jakieś pytania, to zachęcam. Wolne wnioski.
Te stawki opłat będą na stronie?
Czy stawki będą zamieszczone na stronie? Będą.
Jutro już z samego rana będą. Proszę? To znaczy, no ja myślę, że to za jeden miesiąc, jeśli ktoś złotówkę zapłacił więcej, to najwyżej później będzie wyrównane to. Nic nie trzeba odnawiać, ze względu na to, że tak naprawdę, zresztą w tej chwili chyba że zmieniła się ilość osób w rodzinie. Jeśli nie, to nie ma takiej potrzeby.
No i jak kompostownik.
Ja tylko, jeśli na przykład ktoś nie, ale w większości przypadków wiem, że jak tutaj panie analizowały, to każdy z nas też zaznaczył ten kompostownik, bo to była też wtedy z korzyścią dla nastawki wpływająca. Ja powiem tylko tyle, bo były takie pytania na przykład, że no nie wszyscy dostają taką odpowiednią ilość worków. Ja powiedziałem, że no firma musi zaopatrzyć mieszkańców w worki tyle, ile potrzeba. No ale jeśli na przykład ktoś, bo też był jeden mieszkaniec, mówi, że on na przykład worek go nie interesuje, bo ma węgiel, że popiół węglowy jest ciężki, worek pęka, czy może być to na przykład pojemnik? Może być to pojemnik, tak samo wystawiony i z tego pojemnika też ten popiół zostanie zabrany. Jeśli dotyczy to odpadów segregowanych, jeśli Państwo macie te odpady i może się okazać, że worków jest zbyt mało, to po prostu no, trzeba w innym worku wystawić te segregowane, oni też muszą je odebrać.
Mhm.
Więc myślę, że jeśli pojawią się jakieś problemy, to mówię, są pracownicy, jest telefon, można bezpośrednio dzwonić tutaj, informować.
Dziękuję bardzo. Czy jeszcze są jakieś pytania? Zatem wyczerpaliśmy punkt 8. Przechodzimy do punktu 9. Tutaj w lutym będzie na pewno sesja. Nie, panie wójcie, nie wiem, czy na początku, czy gdzieś w połowie lutego.
Myślę, że tak w połowie bądź też po połowie.
Gdzieś około połowy lutego będzie kolejna sesja.
W drugiej połowie, no.
Przechodzimy do punktu 9. Punkt 9. Zamknięcie obrad. Bardzo serdecznie dziękuję za przybycie na dzisiejszą sesję. Zamykam obrady 12. sesji Rady Gminy.
Dziękuję.
Oszalał.